Jak najwięcej, bo dzisiaj mamy bardzo ciekawą niedzielę. Jeszcze listopad, a my mówimy, że to ostatnia niedziela w ciągu roku liturgicznego. Już za tydzień będzie, co prawda, ostatnia niedziela miesiąca listopada, ale będzie pierwsza niedziela miesiąca, pierwsza niedziela nowego roku, tak zwana niedziela adwentowa. Dzisiaj mamy uroczystość Chrystusa Króla i moje pytanie brzmi, jak myślicie, jakimi atrybutami wyróżnia się król? Co takiego ma szczególnego król, różni się od nas wszystkich?
Koronę.
Koronę, świetnie. Co jeszcze?
Berło.
Co jeszcze?
Jest bogaty.
Jest bogaty, świetnie.
Władzę.
Władza. Tak? Co jeszcze ma król?
Siedzi na tronie.
Bardzo dobrze. No jeszcze co ma król? A czego my nie mamy?
Ma jabłko.
Jabłko ma, tak, takie drugą, no, symbol władzy.
Ma złoto.
Złoto, świetnie. Co jeszcze?
Ma wszystko dla siebie.
Tak, czasami tak bywa, że król ma wszystko dla siebie, zamiast myśleć o poddanych. No, król ma jeszcze poddanych. Co jeszcze ma król?
Ma zamek.
Świetnie. Co jeszcze ma król? A może inaczej, czy znacie jakichś królów polskich? Ktoś pamięta z historii jakiegoś króla polskiego?
Bolesław Chrobry.
Bardzo dobrze. Kogo jeszcze innego króla? A pierwszego króla?
Mieszko pierwszy.
Świetnie. Był taki też król Kazimierz Wielki. Była królowa Jadwiga. Tych królów mamy dużo. Spróbujemy sobie teraz zwizualizować tego króla, dobrze? Potrzebuję dwóch chłopaków ochotników. Chodź Filip i chodź też. Filip, ty siądź tu. Nie, nie, Filip, a ty siądziesz tutaj. O, proszę bardzo. Poprosimy lektorów, żeby nam przyszli pomóc. Przynieśli nam atrybuty. Zaczniemy od atrybutu, którego nie wymieniliście, a jest bardzo istotny. Królewskie szaty, no nie? Uwaga.
Pięknie? Złoto, no nie? Ale cudne. Powiedzieliśmy jeszcze o tym, że król ma koronę. No to uwaga, koronujemy naszego króla. Tak. I co jeszcze ma król?
Berło.
Berło. Pięknie. Dasz radę wyciągnąć rączkę? Nie, tu musisz z przodu. Tu, o. Tak, tylko daj do prawej. Super. Tak, trzymaj koronę. Musisz tak, żeby ta korona ci nie spadła. I co, mamy króla? Świetnie. To zrobimy 3 kroki do tyłu, żeby go wszyscy mogli zobaczyć. Tak. Rodzice też. Jeszcze do tyłu, jeszcze do tyłu, tak żeby można było go zobaczyć. Pięknie wygląda, no nie? I teraz moje pytanie. Popatrzcie, nad naszym królem też jest król. Widzicie na tym obrazie króla? To jest Pan Bóg. Tak, Pan Jezus jest królem. I teraz spróbujemy zobaczyć, czym charakteryzuje się ten Pan Jezus, który jest królem.
Koroną cierniową.
Korona cierniowa. Co jeszcze?
Krew, która cieknie.
Krew. No, krwi akurat nie będziemy imitować, bo to by można było dramatycznie przeżyć.
Berło.
Też berło. Co jeszcze król ma?
Pan Bóg miał moce.
Pan Bóg miał mocy, dobrze, ale jeszcze z takich ubrań.
Szaty.
Szatę. No to zaczniemy od tej szaty. Jacynta, przytrzymaj na chwilę. Szatę mamy. Zgadza się? Berło. Jak powie ewangelista, włożyli w jego ręce trzcinę. No mamy troszeczkę coś innego, bo trzciny nie udało się zdobyć, ale kije bambusowe. Popatrzcie, jak się różnią te dwa berła. No nie? I co jeszcze miał Pan Jezus?
Koronę cierniową.
Żeby naszego Filipa nie pokaleczyć, to założymy mu na głowę trochę taki ostrożny płaszcz. Okej. Bo to jest rzeczywiście korona z cierni, widzicie? I ona kłuje. Jakby kuła, to powiedz, Filip. Jest okej. Robimy 3 kroki do tyłu.
Tak, żeby zobaczyć naszego króla. Jeszcze, jeszcze, jeszcze do tyłu. Idziemy, idziemy do tyłu, moi drodzy. Dlaczego? Bo będzie teraz dla was bardzo ważne zadanie. Musimy się cofnąć. Musimy się wszyscy cofnąć, tak żeby rodzice też zobaczyli naszych dwóch królów. Popatrzcie, jak oni się różnią. I teraz uwaga, jest zadanie dla was. Niech każdy popatrzy na jednego króla i na drugiego. I wybierzcie jednego z nich. Jak go wybierzecie, to stańcie przy tym królu. Ok? 3, 4. Podchodzimy do króla, którego wybieracie. Dobrze. Wybór dokonany? Ok, no to zaraz zapytamy. Dlaczego wybrałeś tego króla?
Podoba mi się.
Świetnie.
Jest złoty i tak ma taki fajny charakter króla.
Świetnie. Dobrze. A ty dlaczego wybrałeś tego króla?
Bo bardzo jest złoto ubrany.
Świetnie. A ty dlaczego wybrałeś tego króla?
Bo to Pan Jezus.
Mhm, ale on nie jest złoty.
No nie jest, ale ma moce i po prostu nieważne jest to, czy jest złoty, czy nie. Ważne, że jest Panem Jezusem.
Pięknie.
Ważne jest, że czyni dobro.
Ale ten król też czynił dobro.
Wybrałam tego króla, bo on leczy osoby i jest uczciwy.
Świetnie. Dlaczego?
I on leczy takich ludzi, które choroby są takie do niepowstrzymania.
Świetnie. A ten król tego nie potrafi. O nie?
Bo jest moim ojcem.
Świetnie. Dlaczego jeszcze wybrałaś tego króla? Kto jeszcze chciałby powiedzieć? No. Moi drodzy, jeśli chodzi... Proszę.
Że jest najlepszym królem.
Tak, jest najlepszy królem, gdy go wybrałaś. Moi drodzy, różnica jest zasadnicza. Widzicie, tamten jest piękny, pewnie też jest dobry. Ma złoto, jest bogaty. Ale tylko ten król, Jezus, może nam dać co?
Życie wieczne. Tylko On. Tamten król zadba o nasze życie doczesne. Będzie nas bronił jako poddanych, zapewni dobrobyt, być może. Ale tylko ten król, jak to jedno z dzieci powiedziało, potrafi uleczyć zranioną duszę, przywrócić zdrowie, a przede wszystkim, jak tego łotra, który razem z nim umarł, wprowadzić do nieba. I to jest najważniejsza rzecz dla nas. Mimo tego, że nie jest taki piękny, nie chodzi o ciebie, Filip, nie? Tylko jego ubiór, te jego insygnia władzy są dla nas no, dramatyczne. No co to za król, z którego głowy się leje krew, bo ma cierniową koronę, wyśmiany. My powinniśmy tego króla jeszcze naprawdę, tak jak jest, na krzyżu powiesić, bo to był jego tron. Do tego stopnia ludzie go pokochali, że ukrzyżowali Pana Jezusa na drzewie krzyża. Bardzo wam dziękuję, moi drodzy. Jedna rzecz, która jest bardzo istotna. Dziękuję za to, że wybraliście mądrze. Człowiek do końca życia może się mylić, ale jeśli na końcu życia wybierze Pana Jezusa, to tak jak ten łotr zostanie usłyszana od Pana Jezusa słowa: będziesz ze mną w raju. I to jest najważniejsza rzecz, która nam ma towarzyszyć przez całe życie. Możemy się czasem pogubić, wahać się, czy do tego króla przyjść, czy do tego, raz być u jednego, raz u drugiego, ale całe życie mamy na to, żeby poznać tego właściwego króla, którym jest Pan Jezus. Bardzo wam dziękuję. Drodzy rodzice, dalej tak prowadźcie wasze dzieci, aby wybierały Chrystusa Króla, a najlepszym świadectwem tego wyboru jest wasz wybór. Właśnie pójścia do Chrystusa, który daje życie wieczne. Amen.